W tym miejscu jest początek drogi ścieżki rowerowej, ale to jest jednocześnie droga dojazdowa dla celów administracji leśnej i dojazd do działek znajdujących się nieopodal. Po przeciwnej stronie szosy ta ścieżka jest kontynuowana. Ona biegnie do Ochli, ale również można dojechać do wieży Bismarcka w Wilkanowie i dalej odbijając w lewo do miasta Zielona Góra. Bezpieczeństwo na drogach publicznych to rzecz pierwszorzędna, priorytetowa. Tutaj znajdujemy się na drodze wojewódzkiej, widzimy, ruch jest znaczący, dlatego my planujemy tą naszą ścieżkę rowerową od miasta Zielona Góra przeprowadzić dalej w kierunku Wilkanowa i dalej w kierunku Nowogrodu, Świdnicy, równolegle do tej drogi, ale poza nią, na terenach leśnych. Zgodnie z naszym projektem będzie to droga bardzo, bardzo bezpieczna. Jest szosa, którą dojeżdżamy z Zielonej Góry przez Wilkanowo do Świdnicy. Ale po lewej stronie mojej widzimy już zabudowania osiedla Cegielnia. Jesteśmy tutaj na tej drodze, gdzie rozpoczniemy budowę naszej ścieżki rowerowej równoległej do tejże szosy, o której wspomniałem. Będzie to ścieżka rowerowa bardzo bezpieczna, w dobrym standardzie technologii betonowej. Jesteśmy na rozstaju dróg leśnych. Jedna z tych dróg, ta po mojej lewej stronie, to jest planowana ścieżka rowerowa. Ścieżka rowerowa prowadząca od Zielonej Góry, tam gdzie na początku pokazaliśmy wjazd od ulicy Ceglanej. Znajdujemy się mniej więcej na środku i stąd dojedziemy do miejscowości Wilkanowo, ulica Strumykowa. Chcemy, aby z pieniędzy w ramach ZIT-u, Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych, wybudować ścieżki rowerowe za około 6 milionów złotych. Ale to nie wszystkie nasze plany. Mamy jeszcze koncepcję budowy dróg utwardzonych, ulepszonych wykorzystaniem technologii leśnych i łączna długość szlaków i ścieżek rowerowych w gminie Świdnica sięgnie w najbliższym okresie około 100 km.